Zróbmy sobie teraz takie zadanie jak to. To jest zadanie z geometrii analitycznej. Zadania z geometrii analitycznej są raczej trudne na maturach rozszerzonych i moja ocena tego zadania to zadanie trudne, dlatego że w takich zadaniach maturzyści mają problemy z wpadnięciem na pomysł i z ułożeniem strategii na zadanie i z doprowadzeniem zadania do końca bezbłędnie, więc raczej jest to zadanie trudne. Jeśli dla Ciebie jest łatwe, to super, ale dla większości myślę, że będzie trudne. Jak masz inne zdanie, napisz o tym w komentarzu. To zacznijmy. Jak sobie będę czytać tą treść zadania, to będę od razu sobie rysować to wszystko. I ja w geometrii analitycznej lubię sobie rysować bez układów współrzędnych, a jak nie mogę wpaść na pomysł, to rysuję w układzie współrzędnych. Albo jeżeli coś wymyślę ciekawego, to rysuję w układzie współrzędnych. Ale gdy nie mogę wpaść na pomysł na rozwiązanie zadania, to też rysuję w układzie współrzędnych. Więc tak to właśnie wygląda. Zaznaczmy sobie wszystkie dane na początku. W kartezjańskim układzie współrzędnych środek S okręgu o promieniu jakimś tam leży na prostej o równaniu. Dobrze, to sobie zaznaczę. Środek S okręgu o promieniu pierwiastek z 5. Dobra, czyli mam jakiś tam okrąg. Jest promień tego okręgu. Może nie będę na razie rysować tego promienia, tylko sobie tutaj napiszę. Promień to jest pierwiastek z 5. I ten środek S leży na jakiejś prostej. Sobie też tutaj narysuję tą prostą. Prosta jest o równaniu y równa się x plus 1. To od razu mówi mi, że ten środek ma współrzędny x, współrzędna y to jest x plus 1. Tak, już mogę sobie tak zapisać. Dobra, czyli to jest mój ten środek. Przez punkt A, którego odległość od punktu S jest większa od pierwiastek z 5, poprowadzono dwie proste styczne do tego okręgu. To gdzieś punkt A musi być, który jest położony w odległości większej niż pierwiastek z 5 od tego S. To ten A może sobie tutaj narysuję tu. W ogóle wydaje mi się, że ta prosta mi się nie przyda, ta. Jedyne, co mi się przyda, to te współrzędne tego S, więc je tutaj zostawię. Okej, fajnie, że mogę sobie tak mazać, ty na maturze nie masz takiej opcji, ale masz brudnopis, pamiętaj. Dobra, czyli mam punkt jakiś A, mam podane współrzędne tego punktu A i odległość punktu A od S jest większa od pierwiastka z 5 i poprowadzono przez ten punkt dwie proste styczne do tego okręgu. Dobra, no to rysuję sobie taką jedną prostą styczną. No, to nie będzie łatwe już. Nie będzie tutaj ta prosta styczna. O. No i jakaś druga prosta styczna. Może nie będzie taka. O, nie muszą być takie super idealnie proste. W każdym razie są dwie proste styczne do okręgu. Styczne do okręgu, czyli mają tutaj jeden punkt wspólny z okręgiem, a tutaj też jeden punkt wspólny z okręgiem. Na dodatek, jak masz styczne do okręgu, to dobrze sobie tutaj w tym miejscu narysować promień i ten promień zawsze będzie pod kątem prostym w tym punkcie styczności. Dobra, tu jest ten promień i ja go znam, że to jest pierwiastek z 5. I tutaj też sobie zaznaczę promień.
Promień i ja go znam, że to jest pierwiastek z 5. I tu jest kąt prosty. Dobra, mam to. Jeszcze tutaj troszkę poprawię, żeby był lepszy ten rysunek. Równa się, ok. I tutaj równa się. Dobra. Co jeszcze? Te styczne mają być styczne do tego okręgu w punktach B i C. Czyli tutaj mamy jakiś punkt B i C. Pole czworokąta ABSC jest równe 15. Czyli pole ABSC jest równe 15. Na pewno z tego trzeba będzie jakoś skorzystać. Jeszcze nie wiemy jak. Mamy obliczyć współrzędne punktu S. Czyli ostatecznie musimy chyba x po prostu policzyć. I będziemy wiedzieć, jaki jest ten S. Od czego ja w ogóle powinnam tutaj zacząć moje rozważania w tym zadaniu? Zaznaczyłam wszystkie dane na rysunku bardzo, bardzo dokładnie. No i teraz zastanawiamy się, co z tymi danymi zrobić. Najbardziej zastanawiająca dana dla mnie to jest ta dana. Może byśmy z niej sobie skorzystali, że pole czworokąta ABSC to jest 15. ABSC, patrzę sobie, gdzie jest ten czworokąt i widzę, że w sumie mogłabym ten czworokąt sobie tutaj ciachnąć na pół. Zobacz. Ciachnę sobie na pół. No i teraz fajnie mi to wyjdzie, bo wyjdą mi dwa trójkąty przystające. Skąd ja to wiem, że to są dwa trójkąty przystające? Wiem to stąd, że to, co tutaj widzisz, to są dwa odcinki styczne do okręgu. Jak to są odcinki styczne, to one są równej długości i mamy na to wzór w tablicach. Pokażę Ci zaraz ten wzór. Zobacz, tutaj wstawiłam wzór z tablic i teraz dokładnie widać, że te nasze odcinki, które tutaj zaznaczyłam, to tak jak w tym wzorze z tablic, to są te odcinki i one są równej długości. Stwierdzenia o odcinkach stycznych, my to wiemy. Czyli stwierdzenia o odcinkach stycznych, tak sobie można napisać w tym zadaniu. Stwierdzenia o odcinkach stycznych, wiemy, że te odcinki są równej długości. Mogę sobie je zaznaczyć jakąś literką. Literka X, Y jest niefortunna, bo to jest układ współrzędnych. Tak samo literka Z by była taka w sumie, teoretycznie moglibyśmy to nazwać Z, ale Z by mogło się zamienić na dwójkę. Więc może nazwijmy ten odcinek po prostu K. Niech będzie K odcinek. I te odcinki są takie same, stwierdzenia o odcinkach stycznych i tak sobie piszesz w tym zadaniu. Jak wiemy, że te odcinki są takie same, ja sobie to skasuję, to ten odcinek, który tutaj mamy, ten, to jest wspólny bok tych dwóch trójkątów. No i tutaj mamy też takie same odcinki. Więc te trójkąty są przystające z cechy bok, bok, bok. Więc sobie może to napiszmy. Co dalej z tym zrobić? Jak znam pole całego czworokąta, no to mogę też policzyć sobie pole jednego z tych trójkątów. To napiszę sobie pole SBA, to będzie 1 druga z pola ABSC, czyli po prostu 1 druga z 15.
Czyli 7,5. No to już mam pole jednego trójkąta. Jak mam już pole, to może to K policzmy z tego pola, nie? Bo pole trójkąta to jest 1 druga razy A razy H. Czyli mogę sobie zrobić, że 7,5 to jest 1 druga razy podstawa to jest pierwiastek z 5 razy K. I w ten sposób obliczę to K. Nie wiem po co, ale liczę. Może się to K do czegoś przyda. I mam teraz, że K to się równa. A to może jeszcze zrobię sobie tak, że pomnożę razy 2 to będzie 15, równa się pierwiastek z 5k, czyli K to będzie 15 przez pierwiastek z 5. Usunę niewymierność. Mam pierwiastek 15 pierwiastków z 5 przez 5, czyli K ostatecznie to jest 3 pierwiastek z 5. Dobra, super. Obliczyłam tą długość, nie mam pojęcia po co, ale na pewno się to do czegoś przyda. Fajnie, mam już to policzone. Co my chcemy w tym zadaniu w ogóle policzyć? To pole wykorzystaliśmy, tą daną wykorzystaliśmy, super. Mamy obliczyć S, czyli ten środek. No i teraz, co z tym dalej zrobić? Moglibyśmy zastanowić się, że skoro mamy tutaj S, mamy te odległości już policzone, nie znamy tylko tutaj tych współrzędnych x-owych tego S, to może z Pitagorasa byśmy sobie machnęli ten odcinek od S do A, z Pitagorasa to policzymy i użyjemy wzoru na długość odcinka. Mam nadzieję, że to będzie fajny sposób dla Ciebie. Jeśli masz inny, proszę bardzo, napisz w komentarzu do filmu. Czyli tak, wykorzystałam sobie pole, troszkę sobie to pomniejszymy i kontynuuję to. Tak. Mamy to załatwione. To teraz mogę sobie zrobić tak. Policzę sobie z Pitagorasa, czyli w trójkącie SBA zrobię sobie Pitagorasa. Pierwiastek z 5 do kwadratu dodać 3 pierwiastki z 5 do kwadratu równa się i tu może sobie po prostu zrobię SA do kwadratu. O. I teraz SA do kwadratu to będzie 5 dodać 9 razy 5, czyli SA do kwadratu to będzie 50. No i mogę sobie jeszcze do SA ewentualnie policzyć, czy to jest pierwiastek z 50. I teraz mogę sobie zapisać wzór na SA ze wzoru na długość odcinka. Czyli sobie zrobię tak, SA to się równa pierwiastek i tutaj używam wzoru na długość odcinka. Mam nadzieję, że znasz go prawie że na pamięć. Jak nie, to sobie zajrzyj do tablic. W jednym nawiasie odejmujemy x-owe współrzędne punktów, czyli te dwie współrzędne odejmujemy. Zrobię sobie x minus 1, a w drugim nawiasie odejmujemy y-owe współrzędne punktów. X plus 1 minus 2. Już znam to SA. SA to jest pierwiastek z 50. To się równa pierwiastek. No i sobie tutaj wszystko liczę i wyjdzie mi x. I koniec zadania. Zadanie jest o tyle trudne, że można nie wpaść od razu na taki pomysł. Można sobie błądzić w tym zadaniu. O, a ja tu jeszcze jedną fajną rzecz zauważyłam. Można błądzić w tym zadaniu i nie wymyśleć tego od razu, tego sposobu. I dlatego moim zdaniem jest to trudne. Zobacz, tutaj jest x minus 1 do kwadratu. Dodać x minus 1 do kwadratu. Jeszcze sobie tutaj spotęguję to wszystko, żeby te pierwiastki znikły. Będzie 50 równa się x minus 1 do kwadratu, dodać x minus 1 do kwadratu. To w sumie mi daje 2 razy x minus 1 do kwadratu. I rozwiążę sobie może to taką sprytną metodą. Jak nie chcesz, to możesz rozwiązać inną. Nie ma problemu. 25 to się równa x minus 1 do kwadratu. I uwaga, tu zrobię tą sprytną metodę. X minus 1 do kwadratu to jest 25. Mogę sobie to spierwiastkować i mam x minus 1 równa się 5 lub x minus 1 równa się minus 5. Jak nie chcesz tak robić, zrób po swojemu. Nie mam z tym problemu. Dobra, i nam wyszły dwie opcje. Może być taki x albo taki x. No i teraz musielibyśmy się dowiedzieć, czy odrzucić któryś z tych xów, czy nie. Ja na razie żadnego nie odrzucam. Sobie wyznaczę S. S ma współrzędne x i x plus 1. I teraz sobie zrobię tak. Dla tego x-a współrzędne S to będzie 6 i 6 plus 1, czyli 7. A dla tego x-a S będzie miał współrzędne minus 4 i minus 3. No i teraz zastanówmy się, czy te moje odpowiedzi są jakieś takie w miarę logiczne, czy nie. Mogę na przykład zrobić sobie rysunek taki w układzie współrzędnych i zobaczyć, czy wszystko się zgadza, czy może coś się nie zgadza. Ja zrobię ten rysunek, tutaj go wstawię i zobaczysz. Narysowałam sobie wszystko w układzie współrzędnych, taki szkic sobie zrobiłam, żeby sprawdzić, czy faktycznie mogą być dwie opcje tego S. Tutaj jedna opcja S, kiedy S ma współrzędne 6, 7 i druga opcja SA, kiedy ma współrzędne minus 4, 3. No i faktycznie mogłoby się tak zdarzyć, że mamy dwa różne okręgi, czyli na przykład jedna styczna jest tu, o, i ona sobie tutaj przechodzi, a druga styczna na przykład jest tu i sobie też przechodzi przez ten punkt A i przez ten drugi okrąg. Widać to, mam nadzieję, że mogą być dwa okręgi. A teraz zobaczmy uwagi do tego zadania. Za co CKE nie przyznałoby punktów. I mam tutaj uwagi CKE do tego zadania. I po pierwsze, jeżeli ktoś tutaj policzyłby pole trójkąta bez tej jednej drugiej, we wzorze na pole trójkąta lub pole deltoidu, ktoś nie użyłby tej jednej drugiej, no to wtedy to traktujemy jako błąd rachunkowy, czyli macie minus 1 punkt.
I teraz uwaga, jeżeli rozwiążesz zadanie do końca, ale otrzymasz więcej niż 2 punkty S, to możesz co najwyżej otrzymać 4 punkty. No, czyli coś tam ci się pomiesza i będzie więcej niż tych punktów S, czyli nie wiem, jakiś większy problem będziesz mieć w zadaniu, to mogą ci odjąć jednego punkta na to. No, ale jeśli poza tym wszystko będzie dobrze, no to tak to właśnie wygląda. Zadanko dosyć ciekawe, wydaje się nie takie trudne. Jeszcze tutaj pokażę, jak to wygląda w całości. Wydaje się nie tak bardzo skomplikowane, ale tak jak mówiłam, jeżeli nie masz pomysłu na zadanie, może być trudne, dlatego poziom trudności jest trudny. Zobaczmy kolejne zadanie.